Siostry i bracia w Chrystusie, jesteśmy przed naszym odpustem parafialnym. Mamy wspaniałego patrona, przyjaciela w niebie, wspaniały wzór do naśladowania w osobie świętego Stanisława Kostki. W litanii do tego świętego w każdy poniedziałek modlimy się w ten sposób. Święty Stanisławie, któryś wierny powołaniu trudną podróż odbył, módl się za nami. To nawiązanie do jego wędrówki z Wiednia do Rzymu, gdzie chciał zostać przyjęty do nowicjatu u jezuitów. Rzeczywiście tę długą podróż, wędrówkę, pielgrzymkę przeżył, dotarł pomimo różnych trudności, zakończył ją w Rzymie, został przyjęty do jezuitów, ale bardzo szybko zachorował i skończył swoją pielgrzymkę w sposób fizyczny przez śmierć, ale także skończył swoją drogę wiary, drogę duchową. Ta droga, ta pielgrzymka, ta wędrówka jego trwała tylko 18 lat. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ dzisiaj w Ewangelii słyszymy, że Jezus jest też w drodze. W drodze pod Cezareę Filipową, czyli na północ, 40 kilometrów na północ, to dzisiejsze wzgórza Golan. A później z północy, jak opisuje święty Marek, Jezus cały czas szedł do Jerozolimy. Odbywał taką podróż, taką pielgrzymkę do świętego miasta Jeruzalem, aby tam oddać życie za zbawienie, aby tam zmartwychwstać. I święty Marek, gdy czytamy całą Ewangelię, nie tylko dzisiejszy wyjątek, opisuje życie Jezusa właśnie jako drogę, że to jest droga do spełnienia zbawienia, do zmartwychwstania. Ta droga wiodła przez krzyż do chwały.
I w starożytnym Kościele, bardzo ciekawe, warto to zapamiętać, w dziejach apostolskich już zapisano, że nazwa chrześcijaństwa to jest najpierw droga, droga Boża. A więc cały czas ta droga, pielgrzymka, podróż, wędrówka jest bardzo istotna, żeby zrozumieć, że nasze życie chrześcijańskie jest drogą. A wiemy, że na każdej drodze jest początek, jest koniec. Początkiem naszej drogi chrześcijańskiego życia był chrzest. Końcem naszej drogi życia chrześcijańskiego nie jest śmierć. Końcem jest właśnie zmartwychwstanie ciał na końcu świata. A pomiędzy początkiem a końcem jest nasze życie. I to jest ta droga. Nasze życie to droga, która wiedzie na wzór Jezusa do zmartwychwstania. I co zrobić, żeby dobrze przeżyć tę drogę? Żeby nie zmarnować tego czasu. Święty Stanisław nie zmarnował 18 lat. My może mamy więcej. Co zrobić, żeby nie zmarnować 50, 70, 90 lat? Ale dobrze przeżyć, aby zakończyć przy Chrystusie, a kiedyś przy zmartwychwstaniu. I pięknie odpowiada na to pytanie dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii, w tym jednym prostym zdaniu, ale jakże głębokim. Jezus mówi, jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. To jest właśnie jakby recepta Pana Jezusa, żeby tę pielgrzymkę naszego życia przeżyć właściwie, dobrze i zakończyć ją pięknie, tak jak święty Stanisław Kostka. A zatem postarajmy się zatrzymać nad tymi wskazaniami Pana Jezusa, chociaż przez chwilę. Najpierw Jezus mówi, jeśli ktoś chce pójść za mną, czy nie, że musisz iść, że to jest jakiś obowiązek. Nie. To jest twój wybór. Jeśli ktoś chce wybrać tę drogę, którą Jezus nam wskazuje, to jest moja decyzja.
Niektórzy ochrzczeni, którzy rozpoczęli przy chrzcie tę drogę chrześcijańskiego życia, wybierają zupełnie inne sprawy. Nie Jezusa. Nie drogę przez krzyż do chwały zmartwychwstania. Nie. Wybierają zupełnie inne sprawy. Mają inny pomysł na swoje życie. To oni chcą zaplanować swoje życie i myślą, że ten plan się powiedzie. Nie, Jezus pokazuje, jeśli chcesz, to wybierz to, co ja dla ciebie zaplanowałem. To będzie najlepsze. Masz wybór. Masz możliwość dokonania decyzji. Niektórzy ochrzczeni wybierają jakieś ideologie, idą za swoimi właśnie planami, pragnieniami, pożądaniami, zachciankami i myślą, że jak tu się urządzą, to będzie wszystko pięknie, ładnie. Nie będzie. Będzie dla mnie dobrze. Tutaj, na ten czas, ale nie będzie na wieczność dobrze. Jesteśmy wolni. Weszliśmy na tę drogę chrześcijańskiego życia przez chrzest i przez nasze codzienne wybory, bo codziennie trzeba wybierać Pana Jezusa, Jego Ewangelię, Jego zasady. Ale jak już wybieramy, to Jezus mówi dalej bardzo ważne słowa. Niech się zaprze samego siebie. Na drodze chrześcijańskiego życia trzeba się zapierać siebie, to znaczy swojego ja, swoich niskich pragnień, pożądań cielesnych, oczu, pychy, zazdrości, wielu, wielu innych rzeczy. No nie można puścić jak gdyby wodze swoich pragnień, swoich pożądań po prostu bezwolnie. Trzeba zapierać się siebie, a to wymaga wysiłku. Zobaczmy, jak chcemy przesunąć jakąś szafę czy jakiś przedmiot, to człowiek się musi zaprzeć, to musi się wysilić, wszystkie siły musi zebrać w siebie, w sobie, żeby przepchnąć coś, żeby przesunąć, przenieść. Tak samo, kiedy ja chcę się zaprzeć swojego ja, swojego ego, egoizmu, bo to jest łatwe, żeby iść za tym. To potrzeba wysiłku, trzeba pracy nad sobą, potrzeba współpracy z łaską Bożą. A jeśli się ktoś nie zapiera na tej drodze chrześcijańskiego życia, to jakie są konsekwencje? Jest cały czas skoncentrowany na sobie, żeby było mu dobrze, fajnie, przyjemnie, szczęśliwie, radośnie. Tylko to się liczy.
Jeśli się nie zapiera, a idzie za swoimi pożądaniami, zachciankami, to się staje egoistą do entej potęgi. A my nie jesteśmy stworzeni do egoizmu, do tego, żeby kochać tylko i wyłącznie siebie, żeby nam było tylko i wyłącznie przyjemnie. Jesteśmy powołani do miłości. A miłość to jest dar samego siebie, a to jest trudne. Ja muszę zaprzeć się, ja muszę powiedzieć nie, żeby drugiemu pomóc, żeby usłużyć drugiemu. Jezus mówi również o krzyżu. Że na tej drodze chrześcijańskiego życia, czy chcemy, czy nie chcemy, będzie krzyż. I można różnie do niego podejść. Jezus mówi, niech weźmie krzyż swój. Czyli każdy ma swój krzyż. Ja mam swój krzyż, ty masz swój krzyż. Święty Łukasz nawet powie, że mam wziąć krzyż codzienny. Nie jakiś wielki, jakiś wyobrażeniowy, nie wiadomo co. Nie, codzienny. A co to jest codzienny krzyż? To są obowiązki, które mam zrobić, spełnić. To jest praca, którą mam wykonać. To jest nauka, którą muszę podjąć. To są stresy, które muszę podjąć. To jest zmęczenie. To jest ból, to jest jakaś choroba, to jest smutek. Coś, co codziennie się dzieje w naszym życiu. Jezus mówi, jeśli chcesz, weź krzyż i idź za mną. Ja tak zrobiłem. Brać krzyż to znaczy nie buntować się na niego, nie narzekać ciągle, jak mi źle, jak mi niedobrze, a tutaj wszystkim wkoło wszystko opowiem. Nie, ja mam wziąć krzyż, tak jak Jezus, czyli przemienić go w miłość, ofiarując Jezusowi. Wszystkie nawet takie codzienne trudności, obowiązki, zmęczenie, wszystko ofiaruję Jezusowi i wtedy przemienia się to w miłość. Dlatego też, moi drodzy, takim przypomnieniem o noszeniu krzyża jest medalik. Często oprócz Matki Bożej mamy krzyżyk. To nie jest dla ozdoby. To jest właśnie przypomnienie tych słów Ewangelii. Niech weźmie krzyż swój. Ja mam brać krzyż swój każdego dnia i jednoczyć z Jezusem. I na koniec Jezus mówi, niech mnie naśladuje. Co to znaczy? No, że mam postępować tak jak On, mówić tak jak On, myśleć tak jak On, decydować tak jak On, kochać tak jak On, cierpieć tak jak On.
Zachowywać się względem bliźnich tak jak On, naśladować Go. Kiedy to będzie możliwe? No kiedy będę znał, jak żył Jezus. A kiedy będę wiedział, jak żył Jezus? Kiedy będę słuchał Ewangelii, tak jak teraz słuchamy. Kiedy będę słuchał homilii. Kiedy będę rozważał życie Pana Jezusa. Kiedy będę blisko przez sakramenty święte, bo one dają mi moc i siłę, żeby naśladować tego Jezusa. Święty Stanisławie Kostko, który długą podróż odbyłeś do celu swojego życia, wypraszaj i nam łaskę, byśmy do końca wiernie szli drogą chrześcijańskiego życia. Amen.